Siemano, gotowi na kolejną wojenkę? Not for You kontra Ravens. Aj, wiecie co, jak ja zobaczyłem w tym składzie, że jest DMX, to pierwsza moja myśl to było, o, przegrają. <laughs> I tylko się zastanawiałem, jaki to może być wynik. No nic, pozdrawiam DMX-a i nie tylko, ale też wszystkich, którzy tutaj wzięli udział, no i też przede wszystkim osoby z Wołacza. Pozdrawiam serdecznie. No dobra, zanim zaczniemy w ogóle wojenkę, można przedstawić składy obu gildii. Ravensów już znacie. Not for You jeszcze nie poznaliście, ale dzisiaj macie szansę poznać. No tutaj widzicie, że może się naprawdę dziać dosłownie wszystko. <laughs> Jeszcze więcej nawet bym powiedział. Bo jak gimbaza jest gimbazą, to tutaj naprawdę może się dziać wszystko. Chciałem schować konika, zejść z konika, ale zapomniałem, że na wojnie ten konik tylko nam ucieka. Jak go schowamy, to już mamy przekichane. No, jak widać tutaj też ludzie mają swoich faworytów zazwyczaj. Moimi są kruki. Mówię to otwarcie, żeby dali radę. I powiem tak, wojna jest na tyle interesująca, przynajmniej na samym początku. Potem już ten wynik jak zawsze się klaruje na przewagę którejś z gildii. I ja tak sobie, wiecie co, obserwowałem tylko jednego gracza, kto ile razy padł. Jak myślicie, jaki to był gracz? Tego, co pozdrawiałem na samym początku, tak. I weź tu, człowieku, rozkmin, kto kogo bije. Nie da się. Po prostu się nie da. Już wiem, dlaczego LoL jest o wiele lepszy w PvP niż tutaj w ogóle Metin. Tam przynajmniej macie statystyki z całej wojny, jak to wszystko wyglądało od początku do końca, a tutaj... Hulaj dusza, piekła nie ma. Może cię zabije, może nie. A może to też jest właśnie ten urok właśnie tej gry. Ale no co mogę dalej powiedzieć? No sami widzicie, że no, biją się obie gildie w kupie, która więcej po prostu zadaje DMG, ta wygrywa. No i kruki wygrywają. No tak to jest, jak się ma jasno widza DMX przeciwko sobie, żeby nie było. <laughs> Ale nie, powiem wam, że dosyć, dosyć fajnie to ogląda. Ktoś odpalił sobie petardy. Ale i tak najlepszy motyw to będzie tutaj zaraz. Zobaczycie go dosłownie przez ułamek sekundy, więc jeśli ktoś ogląda, ma szansę to zobaczyć. Ciekawe, czy w ogóle się zorientujecie, o czym w ogóle mówię. Ale tutaj widzicie, że jest Archer, jest Heller, jest Body, Mental. Praktycznie chyba każdy... Nie, Mental jakiś jest? Jest. Myślałem, że już nie ma.
No i powiem, ta wojna wygląda naprawdę fajnie. Aż do czasu. I wiecie co? Ja myślałem, że na wojnie takie rzeczy się nie dzieją, a jednak się dzieją. Wiecie, o czym mówię? Zobaczmy, kto jest spostrzegawczy. Tak, mówię o tym, mówię, żebyście się właśnie przypatrzyli, co tutaj się na tej wojnie stało. Nie powiem kiedy, nie powiem jak, nie powiem dlaczego, nie powiem kto, nie powiem czemu, komu. Będziecie musieli sami odgadnąć, jeśli ktoś to zauważył, gratuluję spostrzegawczości, bo to naprawdę trwało tylko ułamek sekundy. Jak teraz tak patrzyłem na to, ile to tak naprawdę trwało, to nie trwało nawet sekundę, ten motyw. No ale tak też czasem bywa. Chociaż ja myślałem przede wszystkim, że na wojnie takie rzeczy nie mają prawa mieć miejsca, bo wiecie, no wojna to wojna. Czyli każdy każdego może zabić, a tu się okazuje, że jest zupełnie inaczej niż ogólna postawa mówiła. Zazwyczaj na wojnie nic takiego nie miało miejsca, tu proszę. No dobra, ale wracając do samej wojny, jak widzicie, Ravensi wygrywają. Ha, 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 ha. DMX, no co z tobą? Ja to jakbym tam był, to bym wszyscy od razu na skilla padli na odbicie, tak? No nie oszukujmy się. A tutaj widzimy, że no dobra, wycofują się, więc trzeba chwilę poczekać. I chyba tutaj nie wyciąłem. No ale co tam? Teraz jest tylko rozkmina, komu to zniknęło. I już wiadomo, komu to zniknęło, bo to jest chyba jedyna osoba, która ma w ogóle rangę jako neutralną. Chyba już wiecie, o co chodzi, prawda? Kolczyki któreś wypadły. No i zgadłem bardzo dobrze. Tu najlepsze są pozdrowienia, które zaraz będą od tej pani. To jest zła dziewczyna z S21. Dobrze zapamiętałem? Chyba dobrze zapamiętałem. Ja też ciebie pozdrawiam. Tylko że to było do kogoś innego to pozdrowienia. Foch. <laughs> No ale co tam. No dobra, no to czekamy na Not For You. Czy przyjdą, czy sprawdzą, czy ten. A ja myślę, że to może... Nie będę aż tak chamski. No dobra, no tutaj trochę... No, przycinam, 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 przycięte. Okej. Jest przycięte i tamci znowu atakują, więc można się bawić dalej. I teraz jest tylko zasada, jaki wynik będzie na koniec. Co z tym filmem?
Jak ja nie lubię swojego internetu, naprawdę. Się wkurwić za każdym razem, gdy coś się takiego dzieje. Mam nadzieję, że to tylko chwilowe. A jak nie, to będę zły. Znowu. Mam nadzieję, że w tym tygodniu jeszcze uda mi się TBD nakręcić, więc będziecie mieli naprawdę boski weekend, bo nie dosyć, że będziecie mieli wojny, to będziecie mieli jeszcze TBD i będziecie mieli jeszcze kilka innych rzeczy. Mam nadzieję, że konie prędzej mi się uda nakręcić niż TBD, ale czy konia też będzie dobra. Już mogę wam zapowiedzieć. Dobra, ja już kończę, bo mnie wkurzałem te lagi tutaj. Ten biedronkowy net. No nic nie zrobię. Dobra, to by było na tyle w tej wojence. Jak widzicie, wynik zaraz będzie. A jeśli wam się podobało i chcecie więcej jeszcze tych wojenek, które będą na kanale się pojawiały bardzo często do końca turnieju, więc do zobaczenia.